Aleksander Kamiński, Kamienie na Szaniec. Streszczenie. Część druga. Pod Arsenałem. Niemcy u aresztowanego kolegi Rudego, Heńka, znajdują jego adres. 23 marca 1943 roku nad ranem Gestapo aresztuje Rudego. Chłopak jest poddawany brutalnym przesłuchaniom. Jest katowany, ponieważ Gestapo jest przekonane, że oto udało im się schwytać jednego z ważniejszych członków warszawskiej dywersji. Ponieważ Rudy mimo wszystko nikogo nie zdradza, pojawia się rozkaz, aby bić go do śmierci. Przyjaciele chcą go odbić, muszą jednak dostać pozwolenie z góry. W końcu przychodzi zgoda, 26 marca. Przeprowadzona zostaje akcja pod Arsenałem. Nie wszystko idzie po myśli chłopców. Podczas akcji ciężko ranny zostaje Alek. A Rudy jest w tak złym stanie, że nikt nie daje mu szans. Przy okazji odbicia Rudego uwolnionych zostaje jeszcze 25 innych więźniów. Rudy do końca powtarza fragment wiersza Juliusza Słowackiego, Testament mój. Rudy i Alek umierają tego samego dnia. Przyjaciele, którzy od Rudego dowiedzieli się, jak wyglądały przesłuchania na Szucha, wykonują wyrok śmierci na dwóch gestapowcach. Celestynów. W getcie warszawskim wybucha powstanie, które wspierają konspiratorzy przekazujący walczącym broń. Zośka bardzo źle psychicznie radzi sobie po śmierci przyjaciół. Wyjeżdża z rodziną na wieś. Za radą ojca spisuje wspomnienia o Rudym, tytułując je Kamienie ruszone na szaniec. Wraca do Warszawy, sam otrzymuje krzyż walczących. Pośmiertnie oznaczony zostaje nim także Rudy, a Alek pośmiertnie otrzymuje krzyż Virtuti Militari. Zośka otrzymuje zadanie odbicia więźniów przewożonych z obozu w Majdanku do Oświęcimia. Akcja ma miejsce pod Celestynowem. Mimo problemów udaje się zrealizować zadanie. Wielka gra. Latem 1943 akcje konspiracyjne przybierają na sile. Niemcy nie czują się już tak pewnie, ale konspiratorom też nie wszystko wychodzi. Jak akcja pod Czarnocinem, uchodząca za najbardziej pechową. Ginie w niej kilka ważnych osób dla Zośki, co ten bardzo przeżywa. Jest pewny, że wina leży po stronie jego niedopatrzeń. Sam w końcu podczas przypadkowej kontroli zostaje aresztowany, ale udaje się go szybko wyciągnąć z szucha. Zośka wraca do idei samokształcenia, tak ważnej dla Rudego. Organizuje tajne komplety dla konspiratorów. Kierownictwo walki konspiracyjnej decyduje likwidację ponad 10 posterunków żandarmerii niemieckiej. Jednym z nich, tym we wsi Sieczychy, ma się zająć oddział Zośki. Wszystko teoretycznie się perfekcyjnie udaje. Ginie tylko jedna osoba, Zośka, który jako pierwszy wpada na posterunek.
Nie ukrywam, że podczas nagrywania tego materiału kilka razy zadrżał mi głos i musiałem zrobić sobie przerwę z racji faktu, że nie wiedziałem, że Kamienie na Szaniec jest to książka oparta na faktach. Postacie, o których czytałem, Zośka, Rudy i Alek, byli tak samo jak ja i tak samo jak wielu z was, młodymi ludźmi, którzy chcieli żyć, a musieli walczyć o swój kraj. Lub bardziej chcieli. To, w jaki sposób oddali swoje życie, naprawdę wzbudza wielki szacunek. Warto pamiętać o bohaterach Polski, którzy niczym nie różnili się od nas, a mimo wszystko tak wiele zrobili. Czytał Krzysztof Kryński. Streszczenie ze strony bryk.pl. Pozdrawiam.